Okej.
O, słyszałem złom.
Your only hope of getting Athena out is this little teleporter device she had. We were hit so fast at the club she didn't get a chance to use it. I can guarantee Mr. Shank has it in his possession by now. You'll need to get it from him. No doubt this is an over-my-dead-body kind of situation for him, so don't feel bad when you have to kill him. Aim low.
Ona jest taka urocza, naprawdę, naprawdę, naprawdę. Seriously.
No.
Wzór cnót. Wszelakich.
To z pewnością. Dobra, co tutaj jest ciekawego? Assassin Plus Mod.
Z tego, co mnie pamięć nie myli, to właśnie tutaj będzie ten jej zepsuty mąż.
Ach, tak, masz rację. Sobie już nie.
Dobra. Jestem... Kurde. Spodziewałam się go, a i tak podskoczyłam.
No, twoja postać odleciała.
No. Bo nie dość, że zerwałam od niego po twarzy, to jeszcze na dodatek wcisnęłam spację odruchowo. Ja pierniczę. Spodziewam się tego, a i tak podskakuję. To jest smutne. A ci mają gejowskie wdzianka.
Fajnie. Fajne, właśnie powiedziałem, że fajne ciuchy, nie? W którym lumpeksie wyprzedaż?
<laughs> Wyprzedaż w lumpeksie to prawie oksymoron. Don't you think?
Promocja w lumpeksie.
Okej. O. Obyło się.
Właśnie mi się skojarzył momentalnie w kiepski tekst tego Boczka. O, panie Ferdku, widzę, że w lumpeksie promocja była. I on czymś tam się taki wystrojony straszliwie pokazał, bo on w zasadzie był przebrany. Sio.
Hey, are you attempting stealth? <laughs> I mean, is this what stealth looks like to you? You're on camera, by the way, and this is the first non-rerun that we've all seen in like 14 years. <laughs> The Chaz even made chili cheese fries. <laughs> Chaz is really nice. Hey, I'm not into him. No way. And if you're looking for the girl, I can assure you she is unharmed. Shit, not that we wouldn't. I mean, <laughs> we'd totally harm her. I'm thinking of harming her right now.
Yeah, sure.
Chaz will come too.
Ty.
I call your bluff.
O, a, sprzeda się.
Pum, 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 pum. Ech. Generalnie rzecz biorąc, to oni tak naprawdę mają na sobie więzienne wdzianka.
No, ale mają czapki to takie jakby What the hell? O, fuck.
Mają dokładnie to czapki strażników więziennych.
Mhm.
A w każdym razie tak mi się wydaje.
Mm. I te okulary takie goglowate.
Badass thug.
Jest to taki mały zasięg, że nie opłaca mi się używać tego, snajperki.
No, bo tu jest ciasno.
Mhm.
<laughs> Yeah, stop! Oh my god, I'm so ticklish there. <gasps> Oh, did I hit the transmit button? Crap! Hey, yeah. So you're still gonna try to infiltrate my palace, huh? Death on your head and such.
Oh well.
Ja się zastanawiam, jak ona mogła go aż tak zepsuć.
O, właśnie ten. Właśnie zepsułeś niespodziankę.
Nie, nie. Znaczy, generalnie rzecz biorąc... Ja tego nie mogę otworzyć.
Czego?
Wiesz, generalnie rzecz biorąc, on był jej mężem, prawda? Więc...
No i to jeszcze nie było powiedziane.
O, nie było?
Nie, nie było.
Nie.
You failed.
Okej. Tak, failed miserably. O. Jest za gorąco, żeby myśleć. Postaram się w przyszłości żadnych spoilerów nie robić. Ten czego chce? Lockdown Palace. Strzelam nic nie widząc, jak słodko.
I'm not subject to your laws. I didn't program me to do these things.
Dobra, gdzie teraz?
Ten Claptrap tutaj ma też niewesołe życie, widzę.
Bardzo niewesołe, tym bardziej, że mamy z nim questa, czyli Claptrap Rescue, bada, bada, bada.
W prawo? Nie, idziemy do końca i tam na końcu jest zakręt.
Gdzie ja jestem?
Come on, man, you gotta believe me.
Ja jestem dokąd idę. Emet.
Ty idziesz w przeciwnym kierunku niż...
Obeszłam, nie, obeszłam całość dookoła.
To może coś ciekawego? No, mapa nie wskazywała na to.
Nie.
A, okej.
Przed chwilą tam byłam, <laughs> więc wiem, że tam nie ma nic ciekawego.
A, okej.
A poszłam tam przez przypadek, bo po prostu błądzę, starając się znaleźć drogę, więc lol.
Enforcer.
Tak. Help, I'm dying here. Nie trzeba było tu przyłazić.
True that. If you didn't want to hurt anyone, you shouldn't get up from bed this morning.
Yep. No i nie mogę drzwiczek otworzyć, no co za smutna sprawa.
To znaczy, że gdzieś kogoś przegapiliśmy prawdopodobnie, albo gdzieś jest jakaś dźwignia.
Bla, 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 bla.
Or both!
Ale to jest do Reperkita droga tam, tak?
Znaczy, no ogólnie to jest chyba droga do przodu, tak naprawdę.
Nie.
I jedyna droga do przodu z tego, co patrzę.
Tak. Bo tam wcześniej też były jakieś drzwi, tylko że ja nie byłam też w stanie ich otworzyć. Ale one były sporo wcześniej, więc...
No, wygląda na to, że to jest przejście dalej.
Tylko dlaczego my nie możemy go otworzyć? Być może jakaś skrzyneczka, w której jest midget? Maybe?
Did you just kill Jerome?
A, nie, otworzyło się?
O!
Pecs were rock hard. We
Bo on zaczął gadać.
No.
used to joke that they could deflect bullets. I guess they can't. Poor Jerome. Also, I'm pretty much totally gonna kill you now, by the way.
To... Okej, to teraz ja się zgubiłam ponownie, prawda? Nic nowego.
W czym mogę pomóc? Witam w naszym pięknym sklepie. To weź dla służby. Hadzia. Czy on miał kawałkiem mięsa?
Nie wiem.
O, bust off.
U, kłódecki. U, kibelek. A w środku granat.
Dobrze idę. Gotowa? Tutaj trzeba gdzieś spaść, ale ten... Czekaj, repair kit gdzie jest?
Won, frajerze.
Dalej, dobrze.
Nie toleruję takiego zachowania.
Przynajmniej strzelają do ciebie.
Tak.
Czy ruszanie się, kiedy do nich strzelasz?
Nie, to jak się ruszają, to mi nie przeszkadza, ale przeszkadza mi, kiedy do mnie strzelają.
Ciekawe, że w pace też będzie midget. A jednak nie. Nie powiem, bym się uśmiał, gdyby był w takiej małej skrzynce też midget tak. Wiesz, machał do ciebie łapką na przykład, nie? A gotowa na starcie z szankiem?
A, czyli to są te drzwi, które się otwiera z tej strony, tylko...
Tu w dół, w dół.
Ech.
That's Mr. Shank.
Tak, został zepsuty w ten sposób, że ona mu dźgnęła kolcem do lodów przez czaszkę. Szybko go zabiłeś.
You killed my second husband. You actually killed him. I know I told you to, but I'm sorry. I need a minute. Go get the girl. I'll be in touch.
Yeah. No w każdym razie ona w ten sposób go zepsuła.
No i teraz by się wyjaśniło dopiero. I nagle stwierdzi, że woli facetów wtedy, tak?
No właśnie, nie jestem tego pewna, czy można w ten sposób zepsuć człowieka, żeby stwierdził, że woli jednak tę samą płeć. Bo ja tak generalnie to tak wydaje mi się to no, mocno naciągane.
Właśnie, no... Mocno alternatywne się to wydaje.
Ale niech tam. Gdzie my tę Atenę mamy znaleźć?
Gdzieś tutaj powinna być w celach. Zaraz kliknę.
Pewnie zaprowadzi nas do niej wspaniały znacznik. Or maybe not.
Zaprowadzi. Trzeba pójść na górne piętro i...
A, na górne.
Spadaj.
Ups. Przez przypadek wysadziłam coś.
Spadaj.
O. Au, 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 au. Punk.
Ty też spadaj. No teraz ty spadaj.
Ooh, Guns of the Revolution will never fall silent. To ja zaraz to obejrzę. Bo szczerze mówiąc...
Ja zaraz obejrzę ziemię z bliska.
Czyżbyś miał dar prekognicji?
Nie, po prostu ty ten sobie wpatrzysz na broń, którą znalazłaś, a ja się strzelam z gościami, którzy wolą czas z prawej i z lewej. Część ich zabijanie w przyjemcie to twoja robota.
Ja mam problem, bo sobie... Dziwne.
Dobra.
Why are you here?
Why are you here? Po prostu ten pronunciation level over 9000. A gdzie tutaj są schody? Na górę, albo jakaś drabina, albo cokolwiek w ogóle. A, winda.
Uuu.
Może być.
Uuu.
Oh, shut up.
Schody.
Nie, jest winda.
Okej, gdzie? Window? Where are you? I need you. O tu.
W rogu pomieszczenia jest przycisk.
No właśnie znalazłam windę.
Wracaj, cholero, i przestań się tak ruszać. Nie zabiję cię przecież, jak się tak ruszasz. A może ja cię zabiję. O, okej. Albo ty go zabijesz, obojętnie.
No ja załatwiam sprawy trochę inaczej niż ty i czasami się ten sposób mój sprawdza lepiej niż twój.
True. Dobra, trzeba tutaj znaleźć miejsce, żeby tą bramę otworzyć. W plecy? Ty bydlaku.
Przy okazji mam repair kita.
A, dobrze.
Także zawsze
No to jest sklep w ogóle?
część roboty mniej. Znaczy, wiadomo, o co chodzi. O. Another punk.
Another punk hits the floor.
O, au, ojej.
Your rescue is most agreeable. Thank you. But to be honest, mostly they just wanted to do my nails and talk about boys all the time. I almost sort of liked it here. They were like the sisters I never had because Atlas duped me into killing them. Wow. That got heavy, didn't it? Never mind. I don't have time to explain everything right now. I need the teleporter straight away. Just give me the PTD.
That escalated quickly.
Ha. No dobra, została już uratowana. Ech.
Jest misja rendezvous.
Ale wygląda na to,
Sorry to be such a party shitter. Trying to make funeral plans and help you escape at the same time.
że ta lala jest po prostu... Znaczy tfu,
Czek, czek, czek.
Your late husband's cronies will be coming after you.
że tfu. No ja nic nie mam.
Just take a monster off the old pier, you'll survive the fall.
Mi się wyłączyła. Przestała mówić.
Oh, and pour one out for David. <laughs> I mean, Mr. Shank.
Nawet nie mam napisów.
No, przestała mówić dzieje, dlatego mi też musi zagłuszyć, e? Ty, cwaniaku, ty. No, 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 no.
Nie, bo jak przestała mi mówić, to zaczęłam ja mówić. Generalnie mi chodzi o to, że to jest w takim wypadku jedno wielkie siedlisko gejów.
Tak.
W więzieniu.
Tak.
Byłem.
Tak.
Strzeż się więzień. Możesz zmienić się w geja. Morał z tej bajki tego taki.
Kiedyś był w balerze w Nagiej Broni, który jest taki motyw, że zanim poszedł do więzienia, to był biały. Czy coś takiego. Taki czarny gościu. I ten, i... Taki był tam motyw. A tutaj proszę bardzo, zmienia się orientacja.
Och, wel.
Okej. Okay. No to... Teraz jeszcze Club Rescue.
Tak.
No to się wracamy. Że można przewinąć tak gdzieś. I wiesz, jesteśmy na miejscu.
Ta, pięknie. Nie no, ja akurat zbierałam złom. Wiesz?
Aha.
A zbieranie złomu bez odpowiednich efektów dźwiękowych jest prawie, że...
Tutaj spadliśmy, więc musimy wyjść tędy. To są te drzwi, które nie chciały się otworzyć.
O. O, jak miło.
Patrz, pralnia w ogóle.
Och, och. Ile pralek.
No wiesz, no, muszą dbać o, prawda, wygląd i żeby nie źle nie pachnieli i w ogóle, no. Skakuj na windę.
Tu jest winda.
No.
Wow, oczywiście zawsze wyjście musi być za moimi plecami. Bo czemu miałoby być w innym miejscu? I gdzie ten Claptrap?
Czas. Dlaczego mam czapeczkę? O, SMG. Bone Shredder też. Tak jak...
To nie jest czapeczka, on ma perukę.
Holy crap.
Chyba.
No, na to by wychodziło. Czekaj, przesuń się swojego...
Blond peruczkę i kwiatek wpięty we włosy.
Oh, good God. Chodźmy stąd. I had enough. This is too much. Gdzie ten claptrap? Pod koniec.
No, zmień może tego questa z powrotem tego Claptrapa, to łatwiej będzie nam go znaleźć.
Już, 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 już. Nie no, a, okej. Okay.
Gdzieś tam. Gdzieś tam.
Tak.
O, nawet już go słyszę. Je, widzę go, widzę go. On miał blokadę założoną.
Tak.
Popatrz, normalni bandyci zestrzeliwują Claptrapa, nie?
Got something for you.
Mhm. Ci mu założyć blokadę. I ten mówi, że cały czas miał robić coś, na co nie był zaprogramowany. Sounds bad, huh?
Tak, bardzo źle. Jej!
Let's see what we've got.
Dla Soldiera. Kurde, plus 22% Team Extra Experience.
Ale dla Soldiera, tak?
No i żadna z nas tego nie założy. Gdzie jedzie?
Och, well, life is brutal. Meet with Athena. Okej. Gdzieś tam? Chyba.
No, musimy się wyjść. Musimy się wyjść, że tak powiem. Tak. Polska język, drugi język.
No, musimy się stąd wynieść.
Tak, i ty idziesz w przeciwnym kierunku.
No oczywiście, że tak. Czemu miałabym iść w dobrym?
Zostań gdzie jesteś, a dobiegnę do wyjścia, odpalę transport, wszystko będzie w porządku. O kurwa!
No chyba nie będzie.
Spadaj. Spadaj.
To jest smutne, że ja zawsze muszę pójść na odwrót.
Spadaj.
Bo nie, ja nie mogę pójść dobrze, bo to by było zbyt duże święto i wszyscy by się zbyt bardzo cieszyli, więc nie, nie, WW pójdzie w odwrotną stronę. I oczywiście będzie jej się wydawało, że idzie dobrze.
Nie no, tam cieszy, ja bym dostał zawału na przykład, że powiedział mi, gdzie jest WW i co z nią zrobiłaś. I jak nauczyłeś się naśladować jej głos.
<laughs>
Spadaj tam.
I mówisz, że to moja cecha charakterystyczna, pójść w odwrotną stronę.
Jedno z... No, ruszaj tyłek chyba.
Najgorsze jest to, że nawet w Mass Effectie mi się wciąż zdarza. Mimo że znam go na pamięć. Wyobraź sobie, jak musiałam mieć ciężko na Feros za pierwszym razem, jak się tam znalazłam.
Found some help.
No, na pewno. To musiało wyglądać zabawnie.
Za drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym i siódmym razem, jak przechodziłam tę grę, było o wiele lepiej niż za pierwszym.
No, domyślam się.